Dobry, to znowu ja. Zobaczcie, to jest nowy kumpel, nowy kumpel Grusa. Charlie się wabi. Podobny do Labradora, ale wydaje mi się, że trącony, trącony Rottweilerem. Spokój! Charlie, spokój! Nie za bardzo lubi Grusa. Grus raczej odchodzi od niego, nie chce w zwady wchodzić, jako porządny pies, tak jak jego pan. O. Charlie? O! Charlie jest przejęty, że tak powiem, od poprzednich właścicieli, bo chyba nie, nie dawali sobie rady z nim. No to jest piesek nieokiełznany, on ma około roku i czterdzieści kilo żywej wagi. Charlie, chodź tutaj! Gdzie masz patyczka swojego? Pokaż, jak ty się patyczkiem bawisz. Pokaż patyczka. Charlie, gdzie masz patyczka? O, to jest jedna z, z bardziej ulubionych zabaw. Daj, puść! Siad! Siad! Dobry piesek. Dobry piesek, dobry, daj. Daj. Chodź tutaj, Charlie. Nie za bardzo chcę oddawać. Nie bawię się z tobą. O, Gruzio przyszedł. Moje psiny, chodź tu. O, Charlie też przyszedł. Puść. Charlie, puść. Nie wygrasz ze mną. Puść. Charlie. Co to jest? Siad, dobry piesek. Siad. A Gruz ma wywalone na niego. Jak zwykle swoją tyrolką się bawi już. Na początku próbował polować mi na Grusa. Gruz był zdziwiony, bo za on wszystkie pieski lubi, że ktoś chce warczeć i chce go dziabnąć. Ale już się chyba oduczył. Charlie mieszka po tamtej stronie tego płotu. Generalnie. Ale tam, o, tam jest furtka przed tą drabiną. Jak jestem na dworzu, to pieski mogą tutaj być. Prawda, Gruzik? Powiedz, że prawda, że ty jesteś dobry piesek. Gruz, chodź tutaj. Chodź do mnie, chodź. No chodź, powiedz, że dobry piesek jesteś. Ryju. Ryju. Charlie, spokój. Charlie. Charlie. No gdzie ty wchodzisz? O, wody się napić, wody. Wszystko zazdrosny jest łajdak.
O, widzicie? I ktoś mi powie, że to labrador. Ha, ha, ha. Ale mocno w pysk wystarczy popatrzeć. Przecież to jest kurde Rottweiler. Tylko innej maści. Charlie, powiedz who is who. Charlie. No głuchy czasami jest, no ale trudno. Charlie. <laughs> Mordo, chodź tutaj, mordo. Skacze, podgryza domowników. A dzieła! Ty kurde wariacie, tak mocno! Puść. Puść. Czekaj. O, rozpadł się patyk, no to nareszcie będzie trochę lepiej. Co, ty też byś za patyczkiem pobiegał? Piesiu mój, co ty zjadasz? Głodny jesteś, tak? Gruziu? No. Gruz w gości poleciał to. Ale masz patyczka fajnego, ryjku. No daj, Charlie, daj. Charlie! Nie chcę oddawać. Ale jak się człowiek nie patrzy, to jak przywali tym klocem, nie wie, za co się ma złapać. Tu węzełek, tam słupełek, tu coś leży. Właśnie robię takie małe porządki, to znaczy próbuję grabić to wszystko. Tu, ale kiepska sprawa jest. Minutę grabienia, dziesięć siedzenia. Charlie? Chodź, mordo. Chodź, chodź, piesek. Chodź, Charlie, chodź, chodź, chodź. chodź. No ty łajdaku, ty. Ty niedobry, ty. Poszedł do wodopoju, bo tam balia taka jest z wodą. A oczko niestety. Będzie reaktywacja, ale jak na razie gruz mi wczoraj, <laughs> nie wczoraj, tylko yy, pod koniec zeszłego roku przebił gdzieś i tylko tyle wody jest, ja wszystkie ryby wyłowiłem, zawiozłem do stawu do kogoś. No i na razie jest syfilis. Wszystko trzeba zacząć ogarniać. Charlie! A on to kurde wchodzi co chwilę mi tutaj do tej, tylko jeszcze tam na sam dół do wody nie wszedł. No i w krzaczory polas łajdak. Czego tam szukasz? A tam jest fajnie, bo tam mieszkają czasami zaskrońce. Jakieś inne dzikie węże. Pytony, anakondy. Tam, że tam, tam dla psów jest fajnie. Tam się fajnie buszuje. Pod ławką teraz jest. Czego szukasz? Ty, koleś. Czego ty tu szukasz? O, żarcie dla rybek tam zostało. Charlie, chodź tutaj.
Nie, głuchy ten pies jest. Jest dwa tygodnie już. Już u nas. Charlie! Wyjdź stamtąd! Już! Wyjdź. No tak, trzeba, trzeba troszeczkę z trawki pojeść, stary. Wyjdź! Charlie! To ze smakiem sobie zjadaj. Wszystko zjadaj, kozo. Zjadaj, tak. Nie, nie? No zobaczcie, jaki to łupaśluch jest. Jak można tak piesa spaść? A ty gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Co ty miałeś? Co ty miałeś? Co piesełek miał? Gruziol, co ty miałeś? A gdzie ty byłeś? Kto ci pozwolił bywać gdzieś, bywalcu? Charlie, spokój. Charlie. Spokój. Ej! Psst. Ciurlać mu się zachciało i teraz będzie atakował mi gruza. Charlie! Nie wolno. No, gruz sobie nie pozwoli skakać na siebie, ale to jak to młodzi chłopcy niewyżyci. Niech mi ktoś powie, że to jest labrador. Ej! Pokaż pyska. No to, to, to Rottweiler jest. Ale kloc jest niesamowity. Takiej belki to ja dawno nie widziałem na czterech łapach. Charlie! Gruzik grzecznie sobie stoi, a Charlie próbuje polować. Ej, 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 ale kopać nie będziemy tutaj. Ej, koleś! Tu trawka ma być. Gruziol wszystko zniszczył, ale trawkę trzeba będzie posiać. Ma u siebie wodę oczywiście, ale tutaj najlepsza. No, zobaczcie, jaka to paruwa jest. Rany gościu. Gruz! No, ten to nie jest głuchy. Dobry psiunio. Spokój, spokój, spokój. Gdzie tam wchodzisz? Gruzek nie jest głuchym pieskiem, prawda? Czego tam? Ej, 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 wyjdź mi stamtąd. Charlie, nie wygłupiaj się. Charlie. Ma obrożę treningową, tylko za bardzo nie reaguje. O, tutaj nie używam tego ostatniego przycisku, nawet przy gruzie nie używałem. <clears throat> Ciężko go odwołać. No dobra. To takie dwa zwierzątka u mnie teraz bywają.
A ktoś mówi, że Gruz jest zabiedzony, zachudzony, bidoczek, taki chudy jesteś, takiej dupy nie masz wielkiej, taki chudzielec. Taki szczurek jesteś podobno. Ktoś cię szczurkiem nazwał. No i poleciał. A Charlie tutaj został. On idzie tam z drugiej strony, poleciał, żeby oglądać, czy ktoś za płotem nie chodzi. Charlie, spokój, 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 spokój. Spokój. Już wszystkie zabawki były po tamtej stronie grusa. Tutaj jest co chwilę gdzieś rozwłóczone o sznureczki, węzełeczki, piłeczki. I tu piłeczka, i tu węzełeczek. O, a najbardziej mu smakuje woda stąd właśnie. A to dobra, dojrzała woda, zeszłoroczna. Wiesz, Charlie? Ej, wiesz, że to jest zeszłoroczna? No dobra, trzymajcie się. Wystarczy tego dobrego. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba towarzystwo dwóch zwierzaków. Ale dojdą do porozumienia, tylko trzeba ich trochę przypilnować, bo Charlie nie wiedział, że za płotem będzie grzeczny pies.